Zimę paskudną, która nam tyle złości narobiła. I tak jak mówiłem, może wszelkie dobro przy, przy, przybędzie.
Tak kończą wszelkie mewki.
Natomiast lista rzeczy, które byśmy powinniśmy spełnić.
Lista rzeczy, tak?
Nie, o zasadach B H P to przypomnimy za chwilę. Ale, ale na wstępie to może naszemu, nie wiem, chirurgowi chyba, bo on je tak łata, te narządy, przeszczepy wszystkie robi, to podziękujemy mu za te kolejne właśnie.
A wygląda jakbyś a wygląda jakbyś się oświadczał.
Kolejną marzannę, nie? A teraz tak, no zasady B H P przypomnijmy jednak, bo nie wszyscy byli ostatnio, więc wiadomo, że tak.
Nie gonimy marzanny.
Że nie gonimy, tak, ale chodzi o tak, nie wolno nam się potknąć, prawda, później. Przy, po, po odejściu oczywiście, no po zapaleniu marzanny.
Po odejściu
Yy, nie wolno nam dotknąć jej, no to będzie ciężko. Yy, później potknąć, dotknąć.
O, nie, nie oglądamy się za nią.
A, Się, tak, bo to przyniesie choroby z kolei.
I powrót szybkiej zimy.
no to, Tak. No i teraz zanim ją podpalimy, odczytamy wierszyk.
Nie mój! Na szczęście nie mój!
Radują się drzewa, weselą się domy, niesiemy marzannę, chochoła ze słomy. No no prawie.
znaczy to nie jest ze słomy, ale jest ekologiczna prawie.
no.
No.
Wrzucimy do wody niedobrą boginię, niech prędko do morza zła zima popłynie. Płyń sobie, marzanno, szumiącym potokiem, no prawie, tak, na morze szerokie, na morze głębokie. Zgiń, przepadnij zimą, nie wracaj do nas, na przyjęcie wiosny otwórzmy ramiona. No i teraz fragment, który wszyscy już znają. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, ciebie pożegnamy, wiosnę przywitamy, hej! No i wszyscy... Hej! No, wszystko dobrze wyszło, rozumiem.
Nie, ona tak będzie sobie tego też.
No, faktycznie. To może
Weź ją połóż na leżący ją.
Nie róbcie tego w domu.
Zaraz
Na leżący ją tutaj.
No tak jest, potem na leżący.
Ja słyszałem, że rozbierać będą.
To może odwrotnie weź ją, żeby ona na plecach sobie płynęła. Bo dziobem to się szybko zadławi, nie będzie miała powietrza.
Napoją, napoją.
Na drogę.
Dobra, buty zostaną.
To pod bazą nie podchodziło.
O, but, but odpływa.
No to but już płynie.
Niech ktoś wyłowi.
To demo.
But czeka.
Wiruje.
Się opary zbiorą. Daję w beret.
Trzymasz?
No, bo poleci.
Ktoś pamięta zeszły rok, tak? Delikatnie.
O. Schylę się.
Jakiś kuksów pan czy co?
Ostrożnie!
Ale ona miała odpłynąć!
Płynie!
Poszła! O, dobrze, teraz.
Poszła.
Teraz wróci.
Do widzenia.
Nie, dobry poszła.
Wróci jak tam.
Buta goni.
A tam dwadzieścia kilometrów dalej zapali się trawa.
Poczekajcie, bo może głowę jej rozerwie.
Słyszeliście tam?
Tak. Tak, podkładaliśmy petardy.
O, prawie.
Jak to dojdzie do brzegu, to może
Nie wiem, kawałek odprowadzi, żeby do brzegu nie podpłynęła. To jest, wiesz.
A ta druga to czyja?
To była, była próba generalna.
To wcześniej ktoś był, wiesz?
Dobra, dawaj.
O, teraz.
Tyle jeśli chodzi o nieoglądanie się za Marzanną.
Nie, jeszcze nie widziałem. Nie patrz. Widzisz choroby miałem.
Wyrzucę to. Ten baton.
Łukasz,
W końcu dojechałam. Kurczę, wszystko byłoby fajnie, ale droga tej...